Orzeł Mokry. Bardzo się cieszę, że zawitała tutaj akcja Lato, sponsorowana przez Katowicką Specjalną Strefę Ekonomiczną. A projekt jest dofinansowany z budżetu Ministerstwa Sportu i Turystyki. Była bardzo duża frekwencja młodzieży, dzieciaków. Odbyły się turnieje dla najmłodszych.
Graliśmy dużo meczów. Grało mi się bardzo dobrze. Strzeliłem bardzo dużo goli. Zacząłem trenować Orle w tym roku i chcę zostać piłkarzem. Najbardziej mi się podoba strzelanie goli. Chcę tych goli strzelić jak najwięcej.
Najbardziej mi się podobało te, gra na dmuchanym boisku, strzeliłem aż pięć goli. Trenuję w Orle Mokrym sześć lat. Gram na prawym wahadle. Najbardziej w piłce nożnej podoba mi się y, kiwanie oraz strzelanie. Moim atutem piłkarskim jest kiwanie. Najbardziej muszę się nauczyć y, strzelania wolnych.
Brałam udział w talentadzie, a, a na końcu był strzał do celu. Najbardziej mi się podobało w tym wszystkim strzelanie do celu. Trafiłam dwa razy. W piłce nożnej podoba mi się wszystko i chcę być piłkarką.
Jest to jedna z wielu imprez stulecia klubu Orzeł Mokre. Około trzydziestu lat jestem prezesem i wybudowaliśmy dwie murawy. Na kolejne stolecie chcemy wybudować krytą trybunę na głównym boisku. To jest ten sukces teraz, że te dzieci tu się garną do, do nas, do Mokrego. Nie? Największą naszą radością jest to, że jest około sto pięćdziesiąt dzieci.